Cześć, witajcie na kanale rizzer w grze 7 Days to Die. Niestety tamten pierwszy odcinek nie obejrzało za duża liczba osób, więc stwierdziłem, że może nie chcecie tej serii, ale stwierdziłem, że spróbuję, żeby zrobić sobie dzień pierwszy i zobaczymy, jak to pójdzie. Chciałbym zrobić dodatkową serię 7 Days to Die, bo już dawno, dawno nie grałem. Mamy teraz Alfę 18, która wprowadza dużo nowych rzeczy do gry. To jest jeszcze wersja eksperymentalna, to jeszcze nie jest taka oficjalna wersja, w którą można sobie zagrać, więc być może jest tutaj dużo niedoróbek, zobaczymy. Gramy na standardowej mapie, bo ta mapa też się zdaje zmieniła przez ostatni rok czasu, przez ostatnie 2 lata, bo w zasadzie 2 lata około nie grałem już. I zapraszam Was do oglądania, mam nadzieję, że Wam się odcinek spodoba i wrócimy do 7 Days to Die i będziemy mogli sobie zrobić serię. W skrócie, doba trwa 24 godziny, dzień trwa 18 godzin. I jeżeli chodzi o jakieś inne standardowe rzeczy, to raczej nie zmieniałem tam nic. No i chyba tyle. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy niestety w kiepskim miejscu. Nas zrespiło od razu na jakiejś pustyni. No jesteśmy wiadomo przy jakiejś chacie. Będziemy robić questy, będziemy no, starać się tutaj jakoś przeżyć. Na początku pewnie w tej chacie będę się budował, albo może tutaj widzę, że już są drzewa, więc chyba lepiej będzie mi pójść jednak do tego zielonego lasu niż tutaj siedzieć, bo tutaj po prostu jest kiepsko. Możemy zacząć szukać jakichś nowych opcji. Zapomniałem pewnie też trochę skrótów klawiszowych, więc będę musiał sobie to wszystko przypomnieć, a może to wy mi będziecie mogli po prostu podpowiedzieć. Ej, tu jest jakiś schowek, chodźmy do środka. Nie wiem, czy zombiaki już są tutaj, czy jeszcze ich nie ma. Widzę, że są jakieś, trochę ciemno tutaj jest. Widzę, że są jakieś nowe struktury, nowe budowle. W pralkach chyba właśnie mogło być jakieś ubranie. Strasznie tu ciemno. Ja może trochę gamę bym zwiększył, ale dobra, to na razie grajmy tak jak jest, a później ewentualnie będę zmieniał. O, zobaczcie, jak ja to rozwaliłem. Nie wiem, jak ja to rozwaliłem. Olej mi na razie nie będzie potrzebny, mamy ograniczone miejsce w ekwipunku póki co. W grze jest dużo zmian pod względem levelowania, także zobaczymy. Ja sobie ustawiłem levelowanie na około 150%, żeby... What the hell? Tu się podłogi zapadają. To rzeczywiście coś takiego było. Ale dziwne, że tamta metalowa się zapadła. Więc mam nadzieję, że ten level będzie mi trochę... Kurde, ja tu widzę, że muszę uważać.
Tutaj się może zawali? Nie. No tutaj gdzie chcę. Bo są różne schowki w tych domach, z tego co pamiętam. Więc warto wszystko sprawdzać. Pusta puszka. Do czegoś były puste puszki? Chyba do tego, żeby iron wytwarzać. Bottled water. Dobra. Sobie wodę weźmiemy. Czy tutaj nie ma wejścia na górę? Jest. Nie, to łazienka. Jak tam dalej w kiblu jest przeszukiwanie? A może się przyda taka... A bo dobra, nie będę brał takiej wody. Przeszukiwanie sedesu, żeby znaleźć pistolet. Tu jest wejście na górę, to dosyć podobnie, ale widzę, że światło w ogóle inaczej wygląda teraz w grze. Jest tak lepiej zrobione to światło, lepiej wygląda, ciekawiej. Co chwila się podłoga zapada, nie było tego tak wcześniej zrobionego. Dobra, tu chyba więcej nic nie znajdę dla siebie. Jakoś tak nie pokazuje, jaki level mają te itemy. Nie wiem, czy to dopiero w ekwipunku pokaże, czy jak to jest. Dobra, idziemy. Kurczę, nie, no tu trzeba po prostu szybko biec, bo jest jakiś hardcore, nie? Dobra, gdzie tu się wychodzi na zewnątrz? Tam po tamtej górze pewnie nam się nie uda. Jeszcze nie wiem, jak planuję odcinki. Prawdopodobnie jedna doba będę starał się dzielić na dwa odcinki. Na początku te noce będą słabe, więc raczej to będzie na przewijaniu. Także zobaczymy, jak to tam się uda zrobić. Dobra, tam już jest las, więc zacznijmy jakieś tam wydobywanie. Tam już chyba zombie jakiś był. Nie zdążyłem go zobaczyć. Zobaczmy w ogóle na mapę, gdzie ja jestem. Okej, na samym środku. Dobra, poszukajmy jakiejś chaty, którą będzie można sobie obudować. Na razie nie przeszukujmy tego wszystkiego, co jest. Tutaj fiber miałem zbierać. O, to jakiś chyba nowy ziomek. Wygląda na takiego, co lubi wybuchać, więc uważajmy na niego. Dobra, tu już zombie się zaczynają respić. Więc postarajmy się z nimi nie rozmawiać. Nie wiem, w którą stronę za bardzo iść. Może jak będę cały czas szedł w jednym kierunku, to będzie łatwiej znaleźć jakiś dom. O, piórka to pamiętam, że były potrzebne, bo będziemy mogli z nich strzały robić, a zawsze ciężko się znajduje te gniazda, one są tak dosyć ukryte. Czekajcie, tam jest jakieś jezioro. Tu jest jakiś kolejny nowy zombie. Jakieś skoczki są porobione. Grafika chyba trochę lepiej wygląda, tak mi się wydaje. Chociaż Nie, no w sumie lepiej wygląda ta grafika, nie jest źle. Coś tutaj poprawili. Dobra, ja pamiętam chyba to jezioro, ale nie wiem właśnie, jak ta mapa się zmieniła. Czy ona jest jakoś drastycznie zmieniona, czy po prostu są zmienione jakieś tam points of interest tak zwane. Tu jest jakiś domek, tam jest jakiś most. Tam jest kolejny zombie. Będziemy musieli zaraz zrobić łóżko, żeby się gdzieś respić. Nie wiem, jak tu teraz jest przy śmierci, czy tak samo, że tracimy 10% naszych statystyk. Jakaś muzyka tutaj się zaczyna. Tam jest jakaś chata. Tam jest kolejny domek. No te zombie już za mną idą, nie? Okej, uwaga, uwaga. A ja jeszcze nie mam broni i trochę lipa będzie teraz wejść do domku, bo jak ja tam wejdę, to one wejdą za mną i ja wtedy stamtąd nie wyjdę. Dobra, musimy znaleźć jakieś gałęzie. Chyba nie idą już za mną. Albo jakąś broń może w samochodzie będzie. Ten dom wygląda nawet na taki solidny w miarę, więc można będzie sprawdzić go. Aha, widzicie, bo ja włączyłem jakąś muzykę ambientową chyba, coś w tym rodzaju i chyba wcześniej tej muzyczki nie było. No i teraz pytanie, gdzie się budować? Tutaj w tej chacie, w tamtej chacie, w tamtej chacie. Mamy spory wybór na początku. Tu chyba wygląda nawet nieźle, bo mamy tutaj chatę z kamienia i z takim wejściem, nie? Po piętrze, więc musiałyby niszczyć. Na początku to w sumie też nie jest hardcore. Ważne, żeby... Mogę stąd na przykład jakieś gałęzie wziąć czy coś? Tutaj mamy takie wejście też ukryte. Dobra, szukamy kamyków. Gdzie są jakieś kamyki? Dobrze by było odlurować jakoś je. Kamyki, patyki. Chyba to będą patyki, co? Czy nie? Dobra, coś jest. Na razie wykonajmy tego questa, czyli craft bedroll. A, dobra, bo to będzie łóż. Czekajcie, czy dzik będzie mnie atakował? Zmienili z tymi gałęziami. Z tymi gałęziami to na początku była straszna lipa zbieranie tego wszystkiego. No nie wiem, tam jest w ogóle chyba jakieś miasto, więc może dobrze by było mieć w tamtym domku przy mieście taką bazę wypadową. Tutaj coś nie żyje? Może dzik jakiś. Na szybko chciałbym tutaj sprawdzić, co jest.
Nie wiem, czy ja mogę pięściami zabijać je? O kurde, tu jest śpioch. Dobra, na razie to olejmy. I zobaczmy, jak tu się kraftowało szybko. Wooden club, dobra, to sobie zróbmy. No i teraz jak z tym kraftowaniem jest też ciekawe, czy tak jak wtedy, że trzeba kraftować, żeby zwiększać sobie poziom tego craftu? Czy może jakoś inaczej? Tutaj dużo się tych zombiaków zrobiło. Dobra, zobaczę, czy jestem w stanie je zabić. Tą pałką. Aha, dobra, no to już dostałem gonga. Atakowanie trochę... W ogóle zombie lepszą mają grafikę te zombiaki. Lepiej się faktycznie atakuje z mili. To, co czytałem w patchnotesach, trochę lepiej działa, ale one mają jakiś taki duży zasięg dosyć. Nie mogę zlucić, więc nie wiem, czy ona żyje, czy ona nie żyje. Znaczy, nie żyje tu już od dawna. Jakiś straszny duży zasięg mają. Może ja też mam taki duży w sumie. Dobra, ja też mam w sumie nawet, nie, nawet spory. <laughs> Z tego klaba to się słabo bije. Chciałbym mieć już jakiś karabin czy coś w tym stylu. Dobra. Dobra. Nie wiem, czy warto ich zabijać, bo ja chyba jednak w tym domu się nie będę osiedlał. Zaraz zginę. Mam chyba krwawienie mi jakieś zarzucił typo. Dobra, jesteśmy... Niestety jesteśmy ranni i teraz nie wiem, czy do tego domu wchodzić. W sumie jak już zabiłem kogoś tutaj, to może warto by było wejść. Później do dołu wejdę, bo nie jestem pewny, czy ten zombiak, który tam był, wyszedł, czy nie. Łuków chyba jeszcze nie mogę krawcić, bo trzeba by było awansować, dodać level. Kurde. Sprawdzam, czy tutaj nie ma więcej. No i nie wiem, czy on już nie żyje. Chyba tak. Dobra. Dobra. Elo.
Chyba jednak uciekam stąd. Książki są ważne. Nie, dobra, nie ma książek. W książkach mogą być schematy, których musimy się uczyć. Kurde, dobra, idziemy stąd. Mam za mało życia, żeby walczyć. Dzik mnie chyba nie będzie atakował. Która jest godzina? Godzina 12. Chyba o 22 będzie noc. Tak mi się wydaje, że 22. Pójdziemy do tej drugiej chaty, większej. I tam od razu będziemy próbować się jakoś stacjonować. Więc mamy jeszcze trochę czasu. Ja zrobię od razu te łóżko. Nie pokazuję, ile pancerza mają te <clears throat> przedmioty. Jakoś tak dziwnie. Wydaje mi się, że zawsze pokazywało. Dobra, jak będę umierał, to postawię sobie łóżko, to przynajmniej się zrespię od razu w tym miejscu, w którym byłem. Żeby później nie szukać od nowa. Woda ładniej wygląda dużo. Sporo zmian graficznych. Jeszcze może ray tracing niedługo tutaj dodadzą. Ciekawie się zapowiada. Dobra, ten domek, który ja chciałem, to jest tamten chyba. Tutaj takie rozwidlenie dróg, żebym się nie zgubił. Dobra, w śmieciach to chyba same pierdoły. Nie widzę... A dobra, staminy nie widziałem, już widzę, gdzie jest stamina, to ważne dla nas jest. A jak feral A nie, dobra, bo on ma kaptur po prostu na głowie. Trochę taki feralny był. To by było dziwne pierwszego dnia od razu spotkać. Dobra, tu mamy chatę. Umocnione są ściany. Tam jest kościół, chyba nie, jakiś bait. Bait to jest przynęta. Sklep wędkarski. Budziłem już ją, czy nie? Zobaczmy, czy można drzwi otworzyć i czy tamte idą za nami. Nie. Możliwe, że trzeba będzie rozwalić tutaj wejście sobie. A ja nie wiem, czy jestem w stanie rozwalić. Tam jest otwarte, tu jest otwarte. Czekajcie, czy tutaj jest wejście na górę? Mógłbym ewentualnie zrobić sobie samemu takie wejście na górę. Zobaczmy tylko, czy od dołu jest.
Ej, tu jest fajnie, bo tutaj mamy do workbench, do krawcenia. Ten wygląda do takiego silniejszego jakiegoś. Kurde, się odwróciłem. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra. Bo ja chyba umrę. Chyba że na jeden życia zostawia. Ale raczej umrę. Pierwsza dętka. Pierwsza dętka. No, przy śmierci ustawiłem tak, że tracę plecak, ale to, co mam jakby na pasku szybkiego wyboru, zostaje przy mnie. Dobra, myślałem, że jakoś mega daleko się zrespiłem, ale jest okej. No, musimy zabić to, co tam mnie zabiło. To jest chyba jakiś nowy zombie. Nie wiem, czy to nie jestem ja przypadkiem. Bo inaczej wygląda. Chyba że tamtego nie ma. Tamtego nie ma, to ja nie wiem, jak to działa. Przy śmierci się respią nowe zombiaki jakoś? Czekajcie, bo tu słyszę nowe... Ej, czemu ona biegnie? What the hell? Ogłuszyła mnie, no. Dobra. Zapomniałem właśnie, że tą pochodnią można. Czemu ona biegnie? Dlatego, że jest wieczór, czy co? Czy ona jest jakaś lepsza? Chyba lepsza. Ta nie biegnie. Dobra. Ta też biegnie, nie wiem. Chyba jak je atakuje mocniej, czy coś. Nie wiem, czy te podpalenie im coś zadaje. Dobra, już jestem zakażony, mam krwawienie, to chyba nie wyjdzie. Kiepski początek tutaj odwalam. Okej. Powiedzmy, że żyję. Dobra, powiedzmy, że żyję. To jest mój plecak. Mogę jakoś nacisnąć przycisk, żeby podnieść wszystko naraz? Może się orientujecie. Jeszcze nie wiem, jak się bandaże robi. Dobra, wracamy tam do środka. Aha, bo go zrespiło od nowa, kurde. No nie wiem, no dopóki nie zrobię... Dopóki nie zrobię łuku, to będę długo się z nimi bawił.
Jakiś mały procent jest chyba na podpalenie, albo i duży nawet. Może 50% jest, albo nie wiem, ze 30. Jak go zabiję, to już jest szansa, że tam będzie pusto. Jest 14, no mało czasu zostało. Noc pewnie na dachu będę spędzał. Nie wiem, jakiś lot ma w ogóle. Kosa i kastet. Czy kastet to dobra opcja dla mnie jest? W sumie nie wiem. Amunicja też jakaś? Kilof to zajebiście. Akurat. Kilof się przyda. Zobaczmy, jak działa kastet. Może mieć słaby zasięg, ale mocno walnąć. Co prawda pierwszy poziom to ciężko powiedzieć. Kurde. Akurat Grubson, nie? Kastet ma taki sam zasięg. Się tylko zgubiłem. No najpierw musimy oczyścić ten dom. Nie wiem, czy lepiej podpalać, czy z tego kasteta. Nie! On łapie zasięg, jak się tak zaciąga po uderzeniu. Dobra, chyba szybciej go. Dobra, ja go jeszcze nie zabiłem. Właśnie tak nie wiadomo, czy się zabiło, czy nie, jak nie jest pokazane, żeby przeszukać. Ale teraz po prostu ten lód wypada, jak jest jakiś lód. Ten lód też nie zawsze był. No próbuję mu w to łbanie ciągle bić, ale średnio mi wychodzi. Jakieś takie nowe drzewo. Nawet nieźle zrobione. Mam 16 życia, to ciężko mi tutaj się klepać z nimi. Dobra, dalej idziemy. Na razie dwa wyczyszczone. Czy ja mogę jakoś zapisać tą grę? Nie, nie mogę zapisać gry. Dobra. Na razie nie przeszukuję nic. Tu jest jakieś... Kurde, nie? Kurde, kurde, kurde. Chciałem powiedzieć, że tam jest jakiś ciekawy schowek. <laughs> Tylko że to schowek na zombiaka. To jest ta baba, co szybko biega. Czekajcie, muszę wyjść najpierw. Ciężko jest, kurczę, dużo tego wszystkiego na początek. A spróbuję kilofem bić, ten kilof. O, ten kilof ma duży zasięg bardzo. Nie wiem, to jest raczej kosa jakaś, a nie kilof.
Strasznie duży zasięg. Dobra, tak to można się klepać z nimi. To była taka chyba śmierć dramatyczna dosyć. No muszę ten kilof jak najlepiej wykorzystać w takim razie. Jakiś dziwny dźwięk bardzo. Jakby coś gdzieś chodziło i deski skrzypiały, no bo chyba coś jest na górze. Tutaj może być, słuchajcie, jakiś safe czy coś takiego, bo tutaj były pochowane te wszystkie różne rzeczy. Często i gęsto. Także będę to starał się sprawdzać. Mam 1,4% zakażenia. Kurde, nie widziałem go. Oho. Mogę tu wyskoczyć? Nie mogę? Dobra, mogę. No to mamy ciężką sytuację. Czekajcie, 15. No jeszcze czasu trochę mam, nie? Szkoda, że one się między sobą nie biją. Rozwalają tą... Oho. Oho. Okej, myślałem, że tylko ja mam takie umiejętności, ale widzę, że tutaj są spore zmiany. Czyli mogą przeskakiwać przez płoty. No to jest dosyć ważna informacja przy hordzie. Czemu tamten zginął? One się chyba jakoś między sobą też biją. Chyba zginął, nie? Kurde, no chciał mnie oszukać. Wyglądał jak już taki właśnie coś takiego zrobił, takie same. Dobra, jest exp. Dostajemy sporo expa za nich, więc trzeba będzie zaraz zobaczyć. Skrafcić łuk, jakieś bandaże może zrobić, żeby się coś podleczyć. Dobra, prosto dobry cios. I to trzeba będzie wzmocnić te drzwi, chociaż one pewnie tędy nie będą przychodziły. Ja na noc to się w ogóle skampię gdzieś na dach. Dobra, tutaj więcej nic nie ma i chyba to jest ostatnie piętro. Tu są te drzwi, którymi wejść nie mogłem. A mogę je od środka otworzyć? Też nie. <laughs> No dobra. To zaraz muszę pomyśleć, co tu dalej zrobić. Dobra, słuchajcie, to w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. W następnym odcinku robimy tutaj umocnienia i przeszukamy. Tam widzę, że chyba jest jakiś jeszcze schowek, tak mi się wydaje.
Bo tutaj no nie ma tego pokoju, ale nie wiem, może to tylko tak mi się wydaje, zobaczymy. Dajcie znać w komentarzach, czy robimy serię. Mam nadzieję, że tak. Podniosłem też jakiegoś questa tutaj. Kill some Disturbed Tourist, który jest za 700 metrów. Więc zobaczymy jakieś dodatkowe questy. Może są w grze. Pamiętam, że tutaj też złoto się szukało, jakieś takie fajne rzeczy były. Jesteśmy w chyba fajnym miejscu. Obok też jakiegoś, mi się wydaje, że tam jest jakieś małe miasto. No i dobra, pierwszy dzień, jeszcze nie, prawda, nie do końca, ale pierwsze te godziny udało nam się przeżyć. Dzisiaj to wszystko, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, nowe osoby zachęcam do zasubskrybowania kanału. No i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych odcinkach 7 Days to Die. Cześć!